Henryk Tkocz, artysta, fotograf. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Henryk Tkocz otrzymał prestiżowy tytuł Excellence, przyznany przez Międzynarodową Federację Sztuki Fotograficznej z siedzibą w Luksemburgu. Został też laureatem złotego medalu Photographic Society of America oraz złotego medalu przyznawanego przez M T N International Salon w Indiach. Jego prace były wystawiane i wyróżniane na kilkudziesięciu festiwalach w Indiach, Sri Lance, Grecji, Kenii, Rumunii i Nepalu. Na swoim koncie ma piętnaście wystaw indywidualnych. W przeszłości laureat fotograficznych Mistrzostw Polski. W roku dwa tysiące osiemnastym uhonorowany medalem za zasługi dla fotografii polskiej. Fotografia to dla Henryka Tkocza prawdziwa życiowa pasja.
Ponad czterdzieści lat zajmuję się fotografią. To jest taka wielka moja pasja, wielka moja miłość. Dużo czasu poświęcam mojej fotografii. Dzisiejsze techniki komputerowe pomagają mi w tym i przede wszystkim na komputerze pracuję, obrabiam moje fotografie. Staram się tworzyć jakiś mój świat.